Siemano, chciałem was tylko pozdrowić, wszystkich intruzów, co się wkradają nocami do pokoi dziecięcych i wszystkich innych z***ów ze słonecznej Majanki z Pozdro Kękę! Chciałem was tylko pozdrowić
Pozdro.
Pozdro, pozdro, pozdro.
wszystkich intruzów, co się
Witamy serdecznie. Widzowie, no ja jestem zmęczony, bo ile ty miałeś streama godzin?
Cztery i
Oj, my już czwartą godzinę w, streamo, w streamie. Chłopie, to nie ma żartów, a jeszcze do pierwszej w nocy tu z wami posiedzieć, bo was oczywiście kocham. Jeszcze arbuzy. No za nie jest lekko, kur... Dobrze, warunki sprzyjające. Co tam u was słychać? My żeśmy wczoraj z Pyką, e, co bandurka ma powiedzieć? No, nie wiem, no, sam, sam se takie życie wybrał. Wczoraj przylecieliśmy Pyką dziewięćdziesiątą siódmą. Była to ciężka podróż. Miał być lot z Wrocławia o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć. No i co? No i niestety opóźnienie dwugodzinne.
trzy godziny.
Dwugodzinne. No dwudziesta trzecia pięć, dwudziesta trzecia dwadzieścia pięć wylecieliśmy.
No jak... A który... A no dobra, dobra, no.
O, jakoś tak git. No i co? Ale dolecieliśmy. Pierwsza czterdzieści pięć, koło druga byliśmy na chacie. Zabrałem Pykę na jedzenie, ale mu się nie spodobało. Mogę wam pokazać, co, co było głównym powodem, tylko sto.
Nie, to akurat była tragedia, widzę. Powiem wam tak, chcę już do Polski. Jak zobaczyłem to, co to zaraz Kuba wam pokaże. To to jest ta emotka, kurwa.
Influencerek dziewięć siedem, ale w ogóle jakieś światło. Myślę, że to jest potencjał na worldwide emotkę. Patrzcie, co tu się k***a dzieje, nie? Wzięliśmy tak zwane burgerki, usiedliśmy i to nie jest jakaś tam, że ciężka ulica czy coś. To jest taka k***a, jedna z główniejszych i w sumie to jest chyba San Julian jakaś. I zapala. <laughs> Pyka zobaczył, jak biegnie w jego stronę.
Ja pierdolę.
Taki skurwiel. O. Jak, jak Pyka zobaczył, że w jego stronę biegnie taki skurwiel, to mówi tak, wstał, mówi, to nie jest na moje nerwy. I poszedł do chowa, mówi, take away please. No i wzięliśmy na wynos.
Nie no, take away, take away.
Wróciliśmy, zjedliśmy, obejrzeliśmy kurwa coś na YouTubeku i do spania. Ale dzisiaj od rana robota, kurwa no. Dzięki za zlewkę, a co ty chcesz? A ze mną nie chciał. Czego nie chciałem z tobą? A na Blue Lagunę, no bo po co mamy jechać na Blue Lagunę? A Pyka jest kurwa pierwszy raz się na Malcie.
To prawda.
A ty masz na swoje nazwisko umowę o mieszkanie tu. E, co jeszcze się działo?
Bociarz, musisz. Ja.
Pyka był wczoraj przerażony, bo Bolciarz kurwa zleciał. Taka, taka muza zapi***a, ale tak, tak na pętli, tak głośno, że my weszliśmy do niego do Bolta i on pięć minut nie wiedział, że weszliśmy.
Na pętli, na pętli. My do niego daliśmy ryja tak. Hello, hello.
A on tak. Nie, to było coś szybszego. <laughs> Tak. Coś, coś koło tego. No i zapisał, nie? A wiecie, jak ktoś przyjeżdża do państwa, gdzie jest lewostronny ruch i siada, k***a, to jest lekko zryty, nie? Więc
Ja pasy, ja pasy trzymałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje na ulicy.
przerażony, ale zapisał, bo w potem te frytki to wszystko było kur...
No.
w środku. No i co? sto. Ja mam zakiel w, w After Effectsie slider, bo normalnie miałem ten, normalnie miałem trzyminutowe przerwy, kurwa, między banerkami, ale niestety przyszła kryska na matyska, a właściwie przyszło tyle pieniędzy, że powiedziałem, nie ma problemu, będzie kurwa all the time.
No i tyle.
Może lecieć jedno po drugim.
I tyle.
Niezłe pozdro od Martyny, a że w donacie było. Nie zwróciłem nawet uwagi Jenny, bo Tyle dziewczyn, co mnie pozdrawia, to już nawet nie wiem, czy to Martyna, czy jakaś inna. Nawet nie zwróciłem uwagi, więc nie masz co się denerwować.
A wczoraj na mieście co się działo? Daj spokój, Duco.
Daj spokój, Jenny. Co się wczoraj działo na mieście, to jest koniec, nie? Masakra. No, no ale co, no. Nie ma, nie ma co płakać na, roz, na rozlanym mlekiem. Ditka sad.
Siemano, oceniłbyś remix P L S aprobata poszła nawet od Hellfielda
Kinga Ditka Sap.
A jak od Hellfielda poszła aprobata, to mega gówno w takim razie, więc nawet nie muszę sprawdzać.
fire fire.
Natomiast kibicuję i trzy na dziesięć to jest moja ocena. Słuchajcie, jeśli chodzi o Just Chatting dzisiaj, no to no chuj jest, chuj jest. Czego E B E B już nie robi tych kurwa skrótów? Czy dołączyliśmy do klubu dżentelmenów? Zależy, czy pytasz on stream, czy off stream.
Ciężkie się wylosowało.
Ciężkie się wylosowało. Nie, ale w sumie ciekawe, jak wygląda tutaj Gentleman Club. Kurwa, tutaj. Jak tu, jak tu wszystkie, jak tu są same brzydkie baby.
Znaczy, jak naj... wydaje mi się, że moglibyśmy sprawdzić.
No musimy to sprawdzić.
Musimy to sprawdzić.
Ewidentnie trzeba, <laughs> trzeba to wydedukować. Nie, akurat Maltanki, no nie ma tu urodziwych kobiet. Znaczy, ja też się nie rozglądam za kobietami, tak? Ale po prostu z samoistych obserwacji taką, takie coś wydedukowałem, no.
Ja do wczorajszego wieczoru myślałem, że Gentleman Club to tam trzeba się w, w garnitur ubrać i tam normalnie po prostu jest...
A normalnie cię puścili w krótkich spodenkach, nie?
No.
No. <laughs> No. Widzicie, człowiek się całe życie uczy. Ja za, zaraz kinie biorę w obroty i se na balety, no to lećcie, k***a. Powodzenia, jak będziecie, k***a, sequento tańczyć. <laughs> A my, k***a, tutaj, o, proszę bardzo, worldwide, z Włochami i z Włoszkami. Miłych baletów w Polsce wam życzę.
Jak one do Explosion, a my do Gentleman Clubu.
Pozdrówcie Alana i Sequento.
Kto ma lepiej?
A kto powiedział, że w Polsce? Ja. <laughs> I koniec. Bo tylko jest na Polskę teraz przyzwolenie. Zatem Kinga nie może jechać nigdzie.
Kinga jest chora, człowiek.
Dużo przedszkoli na Cyprze? Nie wiem, bo nie jesteśmy na Cyprze.
Gratulacje, debilu.
Czy dziś kick? I yes, today is gonna be kick day as well. Oczywiście international stream wchodzi w grę i tak to wyglądać będzie.
Pyka, ty coś piłeś, bo ci się tak oczy rozjeżdżają w tych oksach.
Ja wam powiem tak, Pyka dopiero o osiemnastej pięćdziesiąt zjadł pierwszy posiłek, a wcześniej wy koronę i trzy, trzy drinki z Jagerem, pół na pół.
Czy to efekt cudnej kamery na Malcie język?
Z, z Sprite'em, a ja myślałem ze z kolą, ale tak, zaba że tak zabarwiło, że myślałem, że z kolą piję jak coś, nie? Czy będzie V R? Pewnie, no zaraz właśnie tu będziemy rozkładać czujniki i będziemy tu grać sobie w V R. Czy mógłbyś pokazać pamiątkowe zdjęcie z lotniska Pyki? Nie.
Nie pokazujemy, nie pokazujemy.
W folderze ukryte. Ile procent od wielkiego jackpota dziś oddajesz Pyce? sto procent.
Wszystko.
Wszystko.
Bo on to robi dla przyjemności.
To jest dedication. No powiem ci tak, tych pięć krystali zabrałem z Polski, biorąc pod uwagę, że jest pierwszy dzień, a już trzy wy...
I właśnie to jest trzeci już twój, nie?
No nie, jest k***a kolorowo, nie?
Dobrze, że wziąłem cały wagon kiców. To będziesz jarał.
No.
Teraz będzie godzina p***nia i tak wszyscy czekamy na jedno. <laughs> I tak wszyscy czekamy na jedno. I ja czekam na to najbardziej.
Ty masz okulary krzywe?
Mam krzywe okulary, ale nic na to nie poradzę.
Załóż se, chłopie, te.
Przecież ja będę wyglądał jak Ozzy Osbourne.
Zakładaj kartiery. Czaj, że to są te same, co ma Wronek, tylko ma taką małą twarz. No kurwa, Kurwa mać.
Przecież ja wyglądam jak niewidomy. <laughs>
<laughs> Pokażę pokój, stanowisko.
I nic nie widzę.
Przecież ta chata tu jest już chyba od trzech miesięcy.
Ja tak.
To już pokazywałem, jak jeszcze był kick deal. <laughs> Na mieście, <laughs> tak. Przepraszam. O Jezus, przepraszam. I'm... Jak jest niewidomy, kurwa? Blind? Nie. I'm blind, no.
Yy, no blind, no.
No, I'm blind, I'm sorry. Czy my chodzimy do tego samego optyka w Poznani? Ja i Pyka, czy ja i Wronek? No ja ogólnie Wronek od tego samego brał, no ale on ma naprawdę mał, małą twarz. I te okulary na nim wyglądają...
Ale jak on je gdzieś, jak on... To jest niemożliwe fizycznie.
Rozjebał. Słuchaj, widziałem dwa, dwa, dwie drogie okulary roz... Jedne to było, nie wiem, czy ktoś to opowiadał na streamie, jedno to był Wronek, a właśnie ta druga historia to nie wiem, czy ktoś opowiadał, ale... Yy...
Kiedy będzie w końcu start pięć City cztery kropka zero?
<laughs> o... Właśnie nie wiem, czekam za tym. Podejrzewam, że jeżeli jeszcze teraz nie ma, no to na koniec tego miesiąca pewnie będzie. Mianowicie, jak jechaliśmy, lecieliśmy kręcić do Rzymu bingo, bungee Rzym, no to okulary rzeźnika, nie wiem, czy ktoś to opowiadał kiedyś na streamie, uległy uszkodzeniu, tak?
What?
Mianowicie przez yy, <laughs> Tuszol, Tuszol ugryzł rzeźnika, ugryzł go po prostu, no i doszło do bójki, <laughs> takiej prawdziwej bójki między dwoma panami. Niestety sędzia przerwał walkę, sędzia mu Patryk Bandurski, a szkoda, bo byłem ciekawy, jak się rozwinie, ale podczas tej bójki te okulary ucierpiały, no. I historia jest taka, że była około druga w nocy, pierwsza, to była pierwsza w nocy w Warszawie, mieliśmy wylot rano, gdzieś tam ósma, czy tam siódma, czy inny chuj. Na szczęście kiedyś, jak byłem na Starym Rynku, widz do mnie podbił po zdjęcie, który jeździł Boltem i mówi, czy możemy zrobić takie zdjęcie, jak piwko nie można, czy coś takiego, czy nagrać takie coś, Birilla, czy na coś, nie pamiętam.
No.
No i, i, no i tam siadam do niego i on mówi, że jest kierowcą i dał mi, dał mi numer do siebie i minęło właśnie trzy miesiące od tego, no i tak w tej Warszawie myślałem, dzinold nie ma okularów, kto je może przywieźć? No i to mi się zaświtało, wpisałem na Instagramie kierowca i był on i przywiózł je, nie?
No.
Przywiózł je specjalnie z Poznania do Wawy i o, o szóstej rano były w tym, na recepcji. To to
O co chodzi? Bo nie, nie wiem, o co chodzi w tym, w tym, w tym zdjęciu.
to jestem ja i mam gdzieś C E O na jakimś Discordzie W L O.
No, że ma jest C E O jesteś, tak?
Właśnie to jakiś ten serwer i oszuści, co po... mówią, że jestem właścicielem. Jak oni to k***a zrobili? A no jestem k***a, ty. Odchodzę stamtąd. Piszę tylko do everyone. Skoro mi dali C E O, dali mi C E O, C E O! <laughs> Słuchajcie, wbiłem na jakiś W L O i teraz właśnie dostałem doniesienie, że oni, przez to, że wbiłem, dali mi rangę C E O, że niby jestem właścicielem serwera, więc właśnie idę teraz na ogłoszenia. A, nie mam uprawnień. To ładnie sobie wymyślili. No to ch...
To nie jest właściciel.
To niezły właściciel bez uprawnień, bo już leciał everyone. Jak opuścić ten serwer? O, opuść serwer. Nie jestem właścicielem tego. Jeba serwer, nie wchodźcie tam widzowie, bo jak tam wchodzicie, to oni, oni tą bazę danych I P, które macie, następnie wrzucają na y, Doxbin i niestety będziecie mieć ogromne konsekwencje.
Chujowy, najgorszy serwer na świecie.
Się lepiej tłumacz z tego. O kurwa!
Co to jest?
Dobra.
Oglądamy tego.
To taki plot twist jest. E, vlog cztery lata temu z koncertu Young Multiego, gdzie byłem D J-em. I teraz tak, pod kamerką jest pewien człowiek, który był ze mną tu na Malcie. Franco. Ale chudzina, kurwa. Kurwa, Franco co chudy. Masakra, ale mocny to jest plot twist. No i co się tłumaczyć, no co, no. A człowiek zarabiał.